Wtedy, 14 września 1947 roku, była również niedziela i święto Podwyższenia Krzyża. W podlaskiej wsi Okopy w blaskach zachodzącego słońca rodziło się dziecko. W sercu matki już wcześniej dojrzała prośba do Boga, aby w zależności od płci to dziecko było księdzem lub zakonnicą. Na wschodnim krańcu Polski, choć w pobliżu środka kontynentu Europy, który mieści się w parafialnej Suchowoli, do której należą Okopy, zaczęła się 37-letnia droga ziemskiego okresu życia urodzonego w ten dzień chłopca. Tam zaczęta niejako w blasku krzyża, a uwieńczona krzyżem w pobliżu jego pierwszego grobu w nurtach Wisły przy włocławskiej Tamie. Jakby kolejne potwierdzenie słów, którymi święty Jan Paweł II określił działanie Bożej Opatrzności. Proste zbiegi okoliczności nie istnieją w planach Bożej Opatrzności. Już w dzieciństwie dojrzewało w nim rozumienie, głębsze rozumienie tego, z czym wiąże się krzyż. Rozczytywał się w przechowywanych w domu babci powojennych rocznikach Rycerza Niepokalanej z opisami oświęcimskiego czynu ojca Maksymiliana Kolbego. A w okresie służby wojskowej jako kleryk odmówił zdjęcia medalika, co skutkowało wielogodzinnymi ćwiczeniami karnymi.
Indywidualnie ważne, nawet i ponadprzeciętne zachowania. Ale kiedy patrzy się na nie już z perspektywy życia dokonanego, to widać, że dorastał do tego, co Bóg chciał zlecić mu w przyszłości. Polski aspekt dzisiejszej Ewangelii. Bóg, który nie przestał miłować świat. W końcowych dekadach XX wieku starał się naszemu narodowi, który po części także i z własnej winy zaczął się gubić na drodze do wieczności. Bóg zaczął przypominać, na czym polega wierność krzyżowi. To prawda, że naród polski został przygnieciony narzuconym systemem politycznym, dążącym do wyeliminowania życia religijnego i wtłoczenia w umysły Polaków przekonania, że Boga nie ma i że człowiek nowoczesny nie czeka na niebo, ale że powinien stworzyć sobie sam raj na ziemi. Co prawda ten system sam w sobie był i pozostaje sprzeczny z wymogami nawet zdrowego rozsądku, czego nieustannym potwierdzeniem jest zacofanie krajów na nim się wzorujących, a przede wszystkim upodlenie obywateli tych państw, nie tylko na tak zwanym wschodzie, ale i na zachodzie. Dlatego nigdzie nie udało się i dodajmy, nie uda się wypracować modelu państwa dającego człowiekowi możliwość pełnego rozwoju bez odniesienia do wartości religijnych, a zwłaszcza nauki płynącej z krzyża. I to w tej sytuacji pokolenie Polaków, uwrażliwione przez wielką nowennę przed tysiącleciem chrztu, podjęło w 1980 roku bezkrwawą rewolucję duchową.
A Opatrzność Boża przygotowała na ten czas pasterzy Kościoła w niej pomagających. To nie księża wchodzili, czy bardziej dosadnie wtrącali się do polityki, ale to polityka potrzebowała pasterzy Kościoła, aby nie stać się krwawą i antyludzką rewolucją jak francuska czy październikowa. I to przyznawali nawet tacy, którzy stali z daleka od Kościoła. Tym bardziej okazało się to istotne, gdy siły ciemności podjęły przez stan wojenny działania, aby ową rewolucję ducha zdławić. Jakże wtedy istotną stała się nauka Chrystusa. Zniewoleni i upokorzeni we własnym kraju Polacy, zniewoleni i upokorzeni nie przez obcych, ale przez swoich, nie odpowiedzieli nienawiścią i agresją. Jasno sobie uświadomili, a wielu po latach obojętności czy nawet wrogości religijnej przypomniało sobie, że zło należy zwyciężać dobrem. W skali dotąd w Polsce niespotykanej właśnie w latach 80. wielu Polaków, także tych zwyczajnie nadal wierzących, odkrywało, że zgoda na przyjęcie krzyża nie jest biernym poddaniem się cierpieniu, ale jedyną drogą w kroczeniu ku wyzwoleniu się z niewoli zła. Odkrywało, że krzyż Jezusa, chociaż pozostaje znakiem Jego śmierci, ale jest, zresztą zawsze był, drzewem życia.
Owocującym przede wszystkim wiecznością dla posilających się jego owocami, ale dającym siły tu i teraz do życia w codzienności, bez względu na skalę trudności z tym związanych. Wielkość księdza Jerzego na tym właśnie polegała, że nie tylko to ludziom uświadamiał, pomagał odkrywać, ale unaoczniał swoją obecnością, czy to wśród strajkujących załóg i środowisk przed stanem wojennym, czy to wśród sądzonych, wśród rodzin osób internowanych, więzionych po wprowadzeniu stanu wojennego. A w tym, co mówił, i na Żoliborzu, i w innych świątyniach nie było żadnego słowa nienawiści, chociaż takowe próbowano mu przypisać. Było upominanie się o prawdę, sprawiedliwość, praworządność, szukanie dróg pojednania, wybaczanie tym, którzy go zniesławiali i grozili śmiercią. Wielu wtedy mówiło, nawet niekoniecznie z troski, a nawet i z niechęcią, z agresją, to nie twoja sprawa. Wielu wielkich tego świata milczało, czekając, aż samo wszystko się wyjaśni, albo zacierając ręce, że wreszcie uda się Polaczków raz na zawsze unicestwić. Nie milczał Kościół. Stanowczym głosem Jana Pawła II od pierwszych chwil, upominający się o poszanowanie praw narodu i każdego z Polaków, nie tylko katolików. Nie milczał ksiądz Jerzy, bo tak właśnie kształtuje wrażliwość człowieka nauka płynąca z krzyża, w którego blasku, a nie cieniu, narodził się on i żył.
Potwierdzał utożsamianie się z nią przez życie naznaczone inwigilacją, przesłuchaniami, fałszywymi oskarżeniami, można by rzec PRL-owską kopią działań wobec Pana Jezusa. I już to było jednoznacznym świadectwem, że jest godnym uczniem Mistrza z Nazaretu. Ale Pan Jezus dał mu i tę łaskę, czyli taki dar miłości, że zdając sobie sprawę, iż to, co robi, jest nie tylko drogą krzyża, ale drogą na krzyż, nie zszedł z niej. Finał tej drogi dokonał się na obrzeżach naszego miasta. Stał się faktem nierozłącznie z Włocławkiem związanym. Co prawda, od pierwszych dni po październikowym dramacie z 1984 roku aż do zmian z 1989 władze włocławskie nie zgadzały się na postawienie tam krzyża. A w ostatnich latach, aż do teraz, zamknięty jest, zarośnięty chwastami, parking najbliższy miejscu upamiętnienia tej dramatycznej śmierci. Z listy włocławskich szkół zniknęło gimnazjum noszące przez kilka lat imię księdza Popiełuszki. Jeszcze patronuje szpitalowi, ale czy ostanie się wobec fali antyklerykalizmu, agresji wobec wszystkiego, co wiąże się z katolicyzmem, negowania w szpitalnictwie chrześcijańskich norm etycznych? Tym bardziej na włocławskich katolikach spoczywa duchowa powinność dochowania wierności krzyżowi, skoro włocławska tama stała się dla księdza Jerzego niejako Golgotą kończącą blisko 60-kilometrową, zaczętą w Górsku drogę męczeństwa.
W 2025 roku wierność krzyżowi i nauce Chrystusa nie wymaga jeszcze świadectwa krwi, ale wymaga zwykłego rozsądku i obowiązku normalnego, odpowiedzialnego myślenia i idącego za tym działania odważnego. Jeśli bowiem, pomijając już bezprawność samej decyzji, minister edukacji likwiduje lekcje religii, a w to miejsce wciska przedmiot całkowicie wyprany z odniesień moralnych, to przynajmniej rodzice katoliccy powinni domagać się swoich praw. Nie mówiąc o tym, że z ich podatków finansowane są te fanaberie. Ale jeżeli to zlekceważą rodzice i nauczyciele, biernie traktując niewinnie brzmiący tytuł Edukacja zdrowotna, niewinnie brzmiący, lecz bezpardonowo wpychający antyludzkie i tym samym antykatolickie modele człowieczeństwa, płciowości, małżeństwa, rodziny, to nie tylko zrobią krzywdę dzieciom i młodzieży, ale przyłożą ręki do niszczenia Polski. Także i poprzez zwyczajne umocnienie niechęci do trwałości rodziny, do macierzyństwa, do rodzicielstwa. Przyłożą rękę do niszczenia Polski, bo jaką przyszłość ma naród, którego dzieciom i młodzieży ma się wmawiać w szkole, że macierzyństwo stanowi zagrożenie, a rodzina to wcale nie musi być mama, tata i dzieci. Włocławianie, bądźmy godni tego, co w imię wierności krzyżowi dał świadectwo w naszym mieście ksiądz Jerzy.